Cześć, tu Windziarz z Gdańska. Teraz przejdziemy się windami na ulicy Mściwoja 4-6 w Gdyni. A zaczynamy od Schindlera. Będę... Oj, dzień dobry.
Jeszcze.
Dobry.
Dzień dobry. Na które?
Na 10.
O.
Piętro 10.
Dobra, już jestem, słuchajcie. Niestety miałem bardzo dużego pecha, bo mi się w ostatniej chwili niestety pan dosiadł, no i przez to niestety, ale jechał też na 10 niestety, więc mam nadzieję, że mi się teraz tylko nikt, oby tylko teraz mi się nikt nie dosiadł, bo niestety nie mogłem nic pokazać kompletnie. On się patrzył jeszcze na mnie. Dobra, tu dane. Oby mi się tylko teraz nikt nie dosiadł, bo nieco, że mi się w ostatniej chwili też akurat na 10 jechał. Jak nikt nie będzie stał, to chyba wjadę wyżej wyjątkowo, bo naprawdę może być ciężko.
Poziom 0.
Albo dobra już. Albo dobra, wjadę wyjątkowo. Dobra. Jedziemy na pierwsze. Tak wyjątkowo, bo to taka awaryjna sytuacja. Ale już trudno, nie będę poprawiał, będzie jak będzie. Już nie chcę tam więcej jechać, bo się boję, że przypał dostanę.
Piętro pierwsze.
Dobra, już jest jak jest. Będzie tak jak będzie, trudno. Już nie będę nic poprawiał, bo się boję tam jechać. Bo się boję, że się będzie pluł do mnie. Niestety, jeszcze na 10 jechał, więc musiałem wysiąść. Dobra, to idziemy dalej. Jesteśmy na Mściwoja 4/6. W drugiej klatce mamy Schindlera.
Poziom 0.
Dalszej części Starowiejskiej na razie nie będzie, bo tam mi się wydaje, że jest chyba to samo już na 100%, więc tam to już sobie odpuszczę. Ciekawe, czy przejścia będą otwarte. No tutaj niestety już Schindler. To co zwykle zazwyczaj było. Oświetlenie jedno nie działa.
Pojedziemy na zero i ja potem wjadę do góry i sprawdzę, czy coś jest. Jest, ale chyba nie, nie wiem.
Piętro 10.
Ostrość mi gubi w tej windzie niestety. Te Schindlery takie są, nie? Często ostrość. O nie! Bo mi się nikt nie dosiadł. Chyba będzie mi się ktoś dosiadał, bo ktoś mieszkanie zamykał. Chyba że to wyżej, bo ja nie wiem. Tak, ktoś będzie czekał. Tak.
Poziom 0.
Tak, ktoś czeka. Dzień dobry. Jesteśmy na Mści, a teraz mamy klatkę 4-6C i Schindlera. W tym bloku są same Schindlery. Panel dotykowy i ciemno w nim trochę. Niestety, mimo że jest oświetlenie. Ale ciemno. Takie same Schindlery są na PCK w Gdyni. Pozdrawiam użytkowników windy w Polsce. Toruński Windziarz, Wojewoda Ship Elevators, Windy z Robloxa i Bartek Elevators. W sensie Legionowski. I Mati Serager. Macie ode mnie pozdrowienia. Dobra, mam nadzieję, że mi nigdzie winda nie pojedzie.
Piętro 10.
Żeby nie było też tak, że mi się na 10. ktoś dosiądzie. Dobra. Ale na szczęście się nie dosiadł tym razem. Jeszcze została mi klatka A, ale zmontowana, jeśli chodzi o montaż, no to będzie po kolei. Jak coś.
Poziom 0.
Oj, dzień dobry.
To dzięki za oglądanie.